Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu z naturą i zdrowiem za pan brat. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o roślinach leczących, czy też stosowanych w leczeniu cukrzycy. Co to jest cukrzyca? Cukrzyca to jest taka choroba polegająca na zaburzeniach przemiany węglowodanów, ale nie tylko. Także białek, tłuszczów, soli mineralnych oraz witamin. Istota tego schorzenia polega na niedoborze insuliny. Insulina to jest taki hormon, który jest produkowany przez komórki beta trzustki, komórki wysp Langerhansa trzustki. E, oczywiście mm, cukrzyca jest leczona na kilka sposobów. Może być leczona na kilka sposobów. Pierwszym, pierwszym takim, no jednym z najistotniejszych czynników, które powinny być stosowane w leczeniu cukrzycy, no to jest oczywiście wysiłek fizyczny. O tym za chwilę powiem. Także stosowane jest leczenie farmakologiczne i leczenie niefarmako- niefarmakologiczne, czyli leczenie fitoterapeutyczne, o którym chciałbym dzisiaj powiedzieć, dlatego że są rośliny, które i zioła, które naprawdę bardzo ładnie potrafią kontrolować poziom cukru we krwi. Cukrzyca dzieli się ogólnie rzecz biorąc na cukrzycę typu pierwszego, który jest zdecydowanie mniej, oraz cukrzycę typu drugiego. W Polsce na cukrzycę typu drugiego, moi drodzy, yy, zarówno zdiagnozowaną, jak i niezdiagnozowaną choruje już prawie dwa miliony ludzi, czyli to jest naprawdę spora, spora grupa. Moi drodzy, yy, yy, cukrzyca typu drugiego, przede wszystkim, bo na niej się chciałbym dzisiaj skupić, to jest takie schorzenie, które powoduje wiele powikłań, jeżeli jest nieleczona. Czasem i te powikłania mogą być bardzo groźne. Te powikłania dzielą się na powikłania ostre, a także na powikłania przewlekłe. Powikłania ostre to są śpiączki metaboliczne, natomiast powikłania przewlekłe to jest retinopatia cukrzycowa, czyli zaburzenia widzenia związane ze zmianą strukturalną siatkówki oka, to jest nefropatia cukrzycowa, to jest angiopatia cukrzycowa, to jest stopa cukrzycowa, a także neuropatia cukrzycowa. Także tych powikłań naprawdę jest sporo, a więc jest, jest o co zabiegać, jest o co walczyć. Ja chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć o kilku gatunkach ziół, które potrafią naprawdę bardzo pięknie kontrolować poziom cukru we krwi, które potrafią wręcz no, leczyć cukrzycę typu drugiego i jej powikłania, właśnie trzymając poziom cukru we krwi w ryzach, tak zwanych ryzach. Dlaczego właśnie te rośliny tak dobrze działają? One działają, bo one zawierają glukokininy. To są takie substancje, które zaburzają produkcję, zaburzają funkcjonowanie takiego hormonu, który się nazywa glukagon, który rozkłada glikogen do glukozy. Albo hamują jego działanie, albo zaburzają produkcję właśnie tego glukagonu. Taki może być mechanizm działania tych roślin, ale nie tylko. Mogą zawierać polisacharydy o strukturze podobnej do skrobi, ale nie zawierające glukozy, takie jak inulina czy glukomanan, albo posiadają substancje, które są inhibitorami reduktazy alfa-glikozylowej. W związku z tym również hamują produkcję glukozy i przyczyniają się do zmniejszenia właśnie glukozy we krwi. Do takich roślin, moi drodzy, należą liść borówki czernicy, strąki fasoli, także liść morwy, ziele rutwicy jest wspaniałym zielem przeciwcukrzycowym, hipoglikemicznym, ale także polecam korzeń tarczycy bajkalskiej. Tarczyca bajkalska, korzeń, zawiera największą na świecie liczbę biologicznie aktywnych flawonoidów, takich jak berberyna, które właśnie przyczyniają się do ochrony komórek beta trzustki, ochrony, ochrony komórek wątrobowych, które obniżają poziom cukru we krwi, ale nie tylko. Korzeń i liść pokrzywy, a także korzeń mniszka, który jest przebogaty, zresztą ziele podobnie, ale przebogaty jest w, w inulinę, a inulina, tak jak mówiłem, jest właśnie tym polisacharydem o strukturze podobnej do skrobi, ale nie zawierającym glukozy. Także polecam bardzo nasz rodzimy mniszek lekarski właśnie w leczeniu cukrzycy, połączony na przykład z pokrzywą i z kłączem perzu. Także tych roślin jest kilka. Polecam bardzo serdecznie berberynę, berberynę, szczególnie pozyskiwaną z korzenia berberysu zwyczajnego. Nie mylcie proszę berberysu zwyczajnego z berberysem chińskim. To są zupełnie dwie inne rośliny. Mówię o naszym polskim, środkowoeuropejskim berberysie zwyczajnym, który właśnie zawiera duże ilości berberyny. Berberyna, moi drodzy, w niektórych badaniach klinicznych okazało się, że jej siła działania jest zbliżona do działania metforminy. Dlatego stosujmy berberynę właśnie z korzenia berberysu, stosujmy tarczycę bajkalską.
Można połączyć kilka ziół ze sobą, dają taki addytywny efekt hipoglikemiczny, jeszcze lepszy. Połączmy strąki fasoli z zielem rutwicy, z liściem borówki czernicy i na przykład ze znamieniem kukurydzy albo z kłączem perzu. I mamy wspaniałą mieszankę w takich samych proporcjach. Mieszankę do mm, robienia naparów. Zaparzajmy po piętnaście dwadzieścia minut, jedną, dwie takie szklanki dziennie wypijajmy i wówczas ten efekt hipoglikemiczny jest naprawdę bardzo dobry. Taka mieszanka potrafi obniżyć poziom cukru, moi drodzy, czasami z czterystu, trzystu pięćdziesięciu do stu pięćdziesięciu, do stu osiemdziesięciu. W związku z tym jest naprawdę bardzo, bardzo skuteczna. A dodanie do tego jeszcze korzenia berberysu, czy też właśnie berberyny, ekstraktu pozyskanej z korzenia berberysu albo korzenia tarczycy bajkalskiej, na przykład w formie nalewki, to ten efekt hipoglikemiczny jest jeszcze większy. Wspomniałem o korzeniu mniszka lekarskiego, wspomniałem o korzeniu, a także o liściu pokrzywy, ale jest też właśnie kilka takich fajnych ziół, które zawierają te polisacharydy, takie jak inulina czy glukomanan. Polecam topinambur, czyli tak zwany słonecznik bulwiasty. Polecam karob, czyli chlebek świętojański. Yy, polecam, moi drodzy, również stosowanie Gymnema sylvestris, to jest gurmar. Także potrafi pięknie obniżać poziom cukru we krwi. Polecam Wam serdecznie, pijmy napary, moi drodzy, róbmy napary, odwary z liścia ginkgo biloba, czyli z miłorzębu japońskiego. Miłorząb japoński uszczelnia ściany naczyń krwionośnych, jest bardzo silnym antyoksydantem, ale także hamuje rozwój retinopatii cukrzycowej, czyli przyczynia się do zmniejszenia zmian strukturalnych siatkówki oka, która, które są częstym powikłaniem niestety właśnie w takiej długotrwałej cukrzycy. Więc tych kilka rzeczy naprawdę warto spożywać, warto pić zioła, o których powiedziałem. Pamiętajmy o berberynie, pamiętajmy o korzeniu tarczycy bajkalskiej i stosujmy te zioła, a na pewno, moi drodzy, będziemy kontrolować bardzo ładnie poziom cukru, będziemy kontrolować poziom lipidów, przyczynimy się do spadku trójglicerydów i L D L-u, co ma ogromne znaczenie w leczeniu cukrzycy typu, typu drugiego, do zmniejszenia zmian miażdżycowych i do utraty masy ciała. Także polecam Wam serdecznie te zioła. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie i do zobaczenia następnym razem.